Siema widzowie, z tej strony ja i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jeszcze przed tym zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Zostawcie tą łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oczywiście, żeby was wszystkie filmy nie ominęły. No i też duża część was mnie, widzowie, nie subskrybuje, więc odmień to widzę, zasubskrybuj, bo 90% z was mnie nie subskrybuje, a ogląda, więc odmień to widzowie, widzu, bo subskrybenci subskrybują. Więc ty też chyba nie możesz być gorszy. No więc zasubskrybuj. Poniżej możesz zasubskrybować. Oczywiście zapraszam was na mój serwer buttonfarm.terranos.me. No i jeszcze na Discorda naszego też będziecie mieli link w opisie. No i co? Dziękuję za 134 suby. Troszkę tam doszło, ale nie tak dużo, widzę. No i tutaj wam takie trzy filmy wam powiem takie, wiecie, opowiem wam. Boosty na Discordzie, czyli czy to się opłaca? Tak to się opłaca. 10 osób obejrzało, 10 widzów obejrzało to. Gra w Stumble Guys i tłumaczę o Discordzie. 35 wyświetleń, 35 widzów obejrzało to, spoko, fajnie. Cieszę się bardzo i dziękuję widzom, którzy oglądają mnie, no bo to jest fajne, jak ktoś, wiecie, ogląda twórca. No. Nowe update'y w Driving Empire, auta i motory. Jeżeli widzowie będzie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, dobra, 15, dobra, no 10 łapek w górę, to wypuszczę swój, jakby, swój po prostu, tak jakby, code po prostu wypuszczę. No, będzie po prostu serwer Discord i będziecie mogli sobie tam na przykład, wiecie, pobierać jakieś skrypty, na przykład na kostiumy z anarchii czy coś. Wiecie, ja robię kostiumy, skrypty robię różne i to jest spoko. No i widzowie, mogę wam takie skrypty dać. A jedyne, co będziecie musieli zrobić, no to wbić na Discorda i tam się tylko zweryfikować, wiecie, nic nie musicie, nie musicie subskrybować kanału, po prostu nic nie musicie, po prostu sobie tylko ten. Więc będzie coś takiego, myślę, że stworzę taki. No i już mam plan i mam nawet może szablony na niego. Więc myślę, że będzie spoko.
No i co? No i będzie może darmowe, ale to musi być 10 łapek w górę, widzowie. No i oczywiście zrobię ankietę na moim serwerze buttonfarm.ternos.me na Discordzie. Oczywiście macie też kośnik Discord. Tutaj pięknie możecie sobie to skopiować. Czyli HTTPS buttony, jeżeli wam nie działa, no to musicie to sobie to niżej skopiować i kliknąć tak lub no. Więc co? I widzowie, dzisiaj co dzisiaj wam mam do zaprezentowania. Ja po prostu powiem wam, będzie też ukośnik sklep za serca, ale to dodamy za kilka dni. I jeszcze ankieta się jeszcze nie skończyła. Czekajcie. Tak, nie, skończyła się, widzowie, ankieta. Więc myślę, że no dzisiaj, jutro zostanie dodana. 5 głosów było na tak, 3 głosy na nie. Już wam mówię, kto dał na nie. Tak dała MR Oliwcia, Muzyk, Czarny Niebko, Cecelo 2138, Sonic 2123 i na nie osoby dały tak. Franek 123, Ares 33, Ares 3312218 i też dał na nie Sebiksunus. No więc po prostu tak przeczytałem. Oczywiście to było pytanko do was, widzowie. Czy chcielibyście na butonie, żeby był sklep za serca? Coś jak na anarchii, no podobne takie, tylko wiecie, po prostu zmienione na nasze, po prostu wiecie, na nasze na przykład tam, że na stronie Button Farma, nie na stronie na przykład Anarchii. Dobra, więc jak wpiszemy sobie kostiumy, to mamy takie GUI. Każdy to chyba wie. Tutaj mam walentynkowy, oczywiście ten założony kostium. Jak klikniemy sobie kostiumy, tutaj, to mamy nowy kostium, pirata. Co on daje? Lista bonusów, to tak, minus 5% obrony dla przeciwnika, dodatkowe obrażenia 13%, po zabiciu kradniesz mu 3%, no kurwa, przepraszam, 3% majątku, podwojona kradzież serc po zabiciu gracza. Więc to jest spoko. Oczywiście, jeżeli widzowie, jeżeli to oglądacie, no to już został dodany ten nowy, unikalny kostium. Oczywiście będzie wszystko aktualizowane. Tak jak powiedziałem wcześniej, że jak kto chce, żeby Buton wypuścił swojego koda, no to po prostu Będzie ankieta, ankieta będzie może po filmie, jak już wiecie, wrzucę film. No i co? No i tyle, widzowie. Ankieta, no nie wiem, może dużo osób zagłosuje, może nie. No i co? No i widzowie, dziękuję, że zobaczyliście mnie. No i co? Ja się z wami już będę żegnał, no bo tylko to miałem wam do pokazania. Oczywiście wbijajcie na buttonfarm.aternos.me. No i też wbijajcie na naszego Discorda i może też Discorda Coda Button Farm. I już wam mogę zdradzić nazwę tego coda. Jeżeli ktoś będzie chętny, no to kod będzie się nazywał buttonfarm.code. I będziecie mieli wszystko za darmo. Po prostu wchodzicie sobie, pobieracie sobie plugin, skrypt, plugin, no co będziecie chcieli, mapę jakąś z anarchii i macie. I będziecie mieli wszystko, widzowie. Więc ja zapraszam Was do wbijania na buttonfarm.aternos.me i na naszego Discorda, bo fajne rzeczy się dzieją. No i możecie tam sobie też posprawdzać różne rzeczy. Oczywiście na razie spytajcie się, co z ticketami, co z tym. Na razie tickety jeszcze nie są, nie wiemy co BotGhost zrobi z tym. No ale myślimy, że BotGhost naprawi to, no i będzie nadal BotGhost kontynuowany. Więc ja, widzowie, już Wam życzę miłego dzionka. Oczywiście będzie kolejny filmik, bo wiecie, teraz robię tak, troszkę zrobię jeszcze jeden filmik. Nie wiem z jakiej gierki, no ale zrobię, widzowie, no i co? No i tyle.